Cześć, siemanko, witam Was na kanale Rybnięci. Mamy dzisiaj trzydziestego pierwszego grudnia, także zakończenie sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ja jestem na rzece Wiśle w Strumieniu. Mam kilka godzin, postaram się złowić coś na feedera. Tak, dzisiaj testuję bardzo tanią zanętę, jaką jest chleb tostowy. Później Wam pokażę, jak go przygotowałem. No i co, nie przedłużając, bo nie mam zbyt dużo czasu, później jakaś imprezka, wiadomo. Rozkładam się, dwa feedery, chleb tostowy jako zanęta i lecimy. Jeśli filmik Wam się spodoba, oczywiście zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, a ja działam. Tak, dzisiaj z miejscówką nie kombinowałem, jestem niedaleko mostu drogowego w Strumieniu. No jest tutaj niedaleko droga, mam nadzieję, że te samochody nie będą przeszkadzać. Ale nie mam zbyt wiele czasu, nie szedłem na moją ulubioną miejscówkę troszkę w głąb, w głąb lasu, że tak powiem, w głąb Wisły. No i co? Rozstawiam sprzęty i lecimy. Dobra, pierwsza wędeczka przygotowana. Jest delikatny uciąg, ale myślę, że pięćdziesięciogramowy koszyk da radę. Chleb już przygotowany, po prostu zmielony. Chleb tostowy za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, także bardzo tania zanęta na zimę. Tutaj wstawię Wam, jak go zrobiłem. Taki szybki, <laughs> krótki instruktaż. Ok, na szybko Wam pokażę, jak taki chlebek tostowy przygotowałem. Bardzo prosta rzecz. Najzwyklejszy chleb tostowy. Żeby nie był jakiś pełnoziarnisty, ja kupuję pszenny. Tak. Nożem odkrajam te skórki z boku. Łatwiej mi się to wtedy mieli. O, cyk, cyk. Tak, wrzucam to do takiego blenderka. Troszkę to rozdrobnimy.
Dobra, myślę, że będzie ok. Wygląda to tak. Można drobniej. Wydaje mi się, że to jest ok. Przesypujemy. I następna porcja. I w zasadzie za trzy złote, bo tyle kosztował ten chlebek, można zrobić zanętę na cały dzień. Nie dość, że jest tania, to jest jeszcze dobra na zimę, o czym mam nadzieję się przekonacie w dalszej części filmu. A ja mielę. To by było na tyle. Całkiem sporo tego wyszło. No i co? Wracamy nad wodę. No, a ja lecę dalej. Zarzucamy pierwszą wędkę. Wygląda to tak. Koszyczek pełen chlebka. Oczywiście niezawodna skrętka. I cztery robaczki na hak. No i po kilku minutach mamy pierwszą zimową płoteczkę. Ta jest jeszcze nie za duża, ale pierwsza rybka jest. Oczywiście leci do wody. O, zobaczcie, ta już jest solidna, naprawdę. Piękna zimowa płoć. Oczywiście wraca do wody. Tak, kolejna piękna zimowa płoć. Dawno już tu takich ładnych płoci nie łowiłem, powiem szczerze. Ostatnio na spławik brały dużo mniejsze. A tu kolejna fajna płoć leci do wody.
Tym razem krąpik, ale nawet nie zarzucam drugiej wędki, bo po prostu nie wyrabiam, nie wyrabiam. Branie za braniem. trzydziestego pierwszego grudnia na federka, super. Uwielbiam tu jeździć, bo naprawdę gdy ryba nie bierze na takich zamkniętych zbiornikach, to tutaj na tej wisełce w strumieniu zawsze można się pobawić. <laughs> Jak widzicie, miejscówka trochę hardkorowa, jest dosyć stromo. Jeszcze jest mokro, także już kilka razy objechałem. Ale na przeciwnym brzegu nie ma stanowisk, dlatego mogę sobie rzucać pod drugi brzeg. Mam nadzieję, że <laughs> dzisiaj nie wyląduję w tej wodzie. Tak, dzisiaj też bez krzesełka. Znowu totalnie odchudzony sprzęt. No mam dwie trzy godzinki czasu, więcej nie. Też nie wiedziałem, gdzie będzie miejsce, bo samochodów naprawdę sporo. Dlatego te dwie trzy godzinki bez krzesła dam radę. Tym bardziej, że cały czas coś się dzieje. Rybka za rybką leci. Także łowimy. Naprawdę takie ponad dwadzieścia pięć centymetrów. No dzisiaj płocią zasmakował chlebek tostowy. Jedna za drugą, kolejna już ładna. No piękne płocie, naprawdę. Już takie jak, jak dłoń. Jeszcze chwila, jeszcze chwila.
Kurczę, rozpadało się. <clears throat> Zobaczę, jak nie przestanie, to posiedzę jeszcze z pół godzinki i będę zwijał. Bo już branie ledwo zarzucone. No ryby biorą jak wściekłe, można powiedzieć. Nie czekam pięć minut. Ale ten deszcz, nie przygotowałem się. I tak nie mam za dużo czasu. Ostatnie rybki w sezonie połowione, także wypadzik na plus. Ale jeszcze nie kończę. Korzystając z chwili, jako że mamy trzydziestego pierwszego grudnia, sezon się kończy. <clears throat> Jakie plany na przyszły sezon? Zakupiłem siatkę zawodniczą, także na pewno będę chciał rozpocząć sezon zawodniczy. Tak myślę, typowo pod metod feedera. Na tym znam się w miarę dobrze. Ogarniam to, także chciałbym spróbować swoich sił właśnie w zawodach metod feederowych. Jeśli znacie jakieś ciekawe zawody na Śląsku, to piszcie do mnie, chętnie się wybiorę. No i co oczywiście dalej? Zasiadki na wodach P Z W, głównie na Jeziorze Goczałkowickim. Pod święta jakaś komercja też nie zaszkodzi, chociaż rzadko. O, chociaż rzadko bywam. Na pewno jakieś zawody wjadą, ale na razie jeszcze odławiam ostatnie rybki sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego. O i kolejna, tym razem troszkę mniejsza, leci do wody. Dobra, jeszcze takie małe spostrzeżenie. Łowię niecałe dwie godziny i kończy mi się już chlebek. Przy intensywnych braniach na jedną wędkę starczyło mi go, można powiedzieć, na dwie godziny. Także jeśli ktoś chce łowić na dwie albo siedzieć dłużej, to polecam dwa takie bocheneczki kupić. Ja kupiłem jeden. Tak jak mówiłem, też chciałem łowić około dwóch godzin. Jeszcze kilka ryb i zwijam do domu.
Jest następna. To już jedna z ostatnich, bo tak jak wspominałem, kończy mi się chlebek. Jeszcze dwa rzuty i zwijam do domu. O, solidna. No zobaczcie, to już jest naprawdę solidna płoć. Piękna zimowa płoteczka. Już taka koło trzydziestu centymetrów. Wraca do wody. Na zakończenie do wody i lecę do domu. Dwie godziny łowienia już za mną. Ja śmigam do domu. Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi uważam za zamknięty. Jutro pierwszego stycznia zaczyna się nowy sezon. Wszystkim życzę w tym nowym roku wszystkiego najlepszego. Samych dużych ryb. No i co? Ja spadam szykować się do jakiejś imprezki. Widzimy się w następnych filmach. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba. Siemano.